This is shit.
Hardcore team deathmatch.
Powinni wymyślić Call of Duty Campers.
Deadly force is authorized.
Nie Call of Duty, zwykłe Call of Duty, kurwa, tylko te Call of Duty Campers. Wiedziałem, kurwa, powtórka z poprzedniej serii, ale pobiegnę sobie tu. Kurwa, zjebałem, to mogłem zostać na dole. Pobiec dołem. No ale no chuj. Masz, kurwa, żrej. <laughs> Nie ma jak to ginąć od swoich, nie? To jest kurwa miód, cud, malina. Wow, dobrze ziomek, że podskoczyłeś. No i jak kurwa siedzi? I weź tu kurwa graj, chce, chcesz sobie spokojnie pograć, nabić kurwa yy, killstreaki, po, przypominać sobie.
Get that son of a bitch out of my sight.
To nie. Szkoda, że zaznaczać nie można. Nie wierzę w to.
We've taken the advantage.
Kurwa, to nasz. Sorry, ziomuś. Zakurwiłem ci flashbangiem. Jeszcze jeden. Mhm, mhm. Jest kurwa moc. Hitmarkerów, kurwa. Serio musiał mój się wpierdolić? Jeszcze na dodatek musiałem zginąć? Tego frajera?
We've lost the advantage.
No co ty? Dziwisz się kurwa, bo ja nie.
We've taken control.
Te pizdy tu biegną. Kurwa, ziomuś, nie strasz, bo ci wypintolę. Spierdalaj.
Kurwa, wszędzie zwłoki, a gdzie kurwa tru... Y, y, kurwa truchła, chciałem powiedzieć. Te kampy jebane? Czekajcie, no kurwa stamtąd nasi. Nie! Jak? Ja nie wiem, co się dzieje, kurwa, te flashbangi latają jak pojebane.
We're losing this fight.
O, żeś kurwa napisał Fus Campers. Uuu.
We're winning this fight.
Pierdol się, jeszcze tak się schowałem. Szmato. Kurwa! <laughs> Zawsze muszę przeładowywać. Jest to kurwa celność rzucania tymi granatami, nie? Jest magiczna moja celność. Jak siedział kurwa. O, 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 o. Ja się kurwa, wlazłeś między wrony, kraszta jak one.
U A V awaiting orders.
I chuj ci w cycki.
Friendly U A V inbound.
Kurwa idzie z tyłu tu. Kurwa z dwóch stron. Jeszcze jeden. Mm. Widzieć typa na U A V, nie? Na mapce i jeszcze nie móc nic z tym zrobić, to jest kurwa... Yy, nie... Kurwa... Aż boli.
We're winning this fight.
O kurwa, spierdalaj! Kamperze jebany. Następny kurwa cipą.
Tu nasz zginął od kogoś. Kurwa!
Friendly A G R inbound. Friendly hunter-killer drone deployed.
O. Gejdziara mamy. I git. Cud, miód, malina.
U A V inbound.
Aj się wkurwiłem już.
Be advised, hostile R C X D spotted.
Zaczynam napierdalać na ślepo. O kurwa, to samochodzik! Spuściłem głowę. Pomyślałem sobie, kurwa, jak to trzeba mieć szczęście. Przynajmniej wygraliśmy.
Objective parameters obtained. Well done.
No i... Hmm. Przykład kurwa kampera. Wziął jebany, się wychylił. A tu można się wychylać?